W Exlabs skupiamy się na budowie aplikacji internetowych na rynki międzynarodowe. Zależy nam przez to na rozwoju technicznym, ale też na budowaniu szerokiego zakresu kompetencji wśród naszych pracowników. Jesteśmy w tym bardzo pragmatyczni, to znaczy technologia jest dla nas narzędziem do osiągnięcia pewnego celu. Mamy dość szeroki zakres, w którym wybieramy tak, żeby dostosować się do tego, czego od nas biznes oczekuje. Dzięki temu możemy też być efektywni i zapewnić przestrzeń do rozwoju i nauki dla naszego całego zespołu. Ciągle ewoluujemy, żeby dopasować się do zmieniających się realiów i jesteśmy otwarci, żeby wysłuchać wszystkich uwag, pomysłów, które może nam zgłaszać zespół, tak żeby zwiększyć nasze wspólne szanse na sukces. Budowanie relacji opartych na zaufaniu i transparentności jest dla nas kluczowe. Dlatego nasze zespoły pracują w dość małych grupach, pracują blisko klienta i mają realny wpływ na to, co dostarczamy. A żeby to wszystko mogło działać, opiekują się nimi liderzy, którzy też mają odpowiedni background, nie tylko techniczny, ale też miękki, żeby ich poprowadzić i z każdego ambitnego inżyniera zrobić dobrego konsultanta.
Bardzo dbamy o całościowe podejście do projektu. Dlatego delivery managerowie są od samego początku do końca, dbając o projekt, dbając o zespół. Często wchodzimy w rolę Scrum Mastera, prowadząc spotkania po stronie klienta. Jesteśmy jakby łącznikiem pomiędzy klientem a zespołem.
W Exlabs współpracujemy z wieloma firmami. Jedną z nich jest Crew, którą wspieramy w tworzeniu platformy do generowania raportów i prezentacji wizualnej danych z przemysłu wydobycia surowców. ConnectD jako cel obrało sobie utworzenie platformy do łatwiejszego nawiązywania kontaktów między startupami i inwestorami. Naszym celem w tym przedsięwzięciu jest wsparcie ich w sferze technologii i architektury, jak i przygotowanie przystępnych designów.
Jak w Exlabs wyglądają najważniejsze elementy procesu wytwarzania oprogramowania z perspektywy programisty? Wpływ na zaprojektowanie dostarczanych rozwiązań, precyzyjnie opisane zadania, realne wsparcie zarówno ze strony Twojego zespołu, jak i pozostałych osób w Exlabs, wliczając w to architektów. Wszystko, co dostarczamy, przechodzi proces code review. Testujemy oprogramowanie, które dostarczamy.
Podczas mojej przygody w Exlabs miałem okazję pracować w różnych projektach. Były one realizowane zarówno dla sektora prywatnego, jak i publicznego, dla setek czy nawet milionów użytkowników. Dzięki nim mogłem poznać wiele twarzy tworzenia oprogramowania, relacji z klientami oraz podejść projektowych. Zróżnicowane wymagania biznesowe, z którymi musiałem się zmierzyć, pomagają mi dziś w pracy lidera technicznego.
W 2011 roku założyliśmy Exlabs wraz z kolegami, studentami Politechniki Śląskiej, bo zależało nam na niezależności.
W Exlabs pracuję od samego początku. Zaczynałem jeszcze jako student, zdobywając pierwsze doświadczenia komercyjne. Dzisiaj zarządzam zespołem backendowym.
Jak to jest być w Exlabs? Dobrze?
Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co tu ceni się najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Pracuję tutaj już 6 lat, właśnie ze względu na to profesjonalne, ale indywidualne podejście do drugiego człowieka.
Pracę zdalną cenię przede wszystkim za to, ile czasu więcej pozostawia mi w ciągu dnia. Zamiast smażyć się w samochodzie, mogę spędzić czas z dziećmi.
Praca w Exlabs pozwala mi na pracę z dowolnego miejsca na świecie.
W pracy zdalnej najbardziej cenię sobie elastyczność, dzięki której mogę dostosować swój czas pracy do swojego rytmu dnia. Niewątpliwym plusem jest także możliwość pracy z dowolnego miejsca. Jednego dnia może to być domowe biuro, a kolejnego kawiarnia przy plaży.
W pracy najważniejsze jest dla mnie zdobywanie nowych umiejętności i doświadczeń, a w Exlabs wiem, że jestem na dobrej drodze. Dodatkowo mam świetny zespół, dzięki któremu codziennie dobrze się czuję.
Lubię pracę zdalną ze względu na elastyczność i możliwość planowania dnia tak, jak chcę. Doceniam to, że nie muszę dojeżdżać do biura, co w Warszawie zajmowałoby dużo czasu.
Dzięki pracy zdalnej oszczędzamy sporo czasu na dojazdach do biura i nie musimy stać w krakowskich korkach.